Witam wszystkich. Dzisiaj chcę się z wami podzielić tym, jak Pan pomaga mi w mojej walce z gniewem jako mamie chrześcijance. W moim przypadku są dwa wydarzenia, które ujawniły wiele moich słabości i grzechów. Pierwsze to moje małżeństwo, a drugie to pojawienie się na świecie moich dzieci. Tak, Pan dał mi męża i dzieci, aby napełnić moje serce radością, ale także po to, bym wzrastała w nim, upodabniała się do Chrystusa. Bardzo ważne jest, aby otaczać się innymi chrześcijankami, które chodzą z Panem, aby być wspieranym w trudnych chwilach macierzyństwa. I to jest jeden z powodów, dla których chcę się dzielić lekcjami, których Pan uczy mnie na tym kanale. Na początku należy pamiętać, że gniew w oczach Boga jest grzechem. Od czasu do czasu, gdy złoszczę się na jedno z moich dzieci, próbuję usprawiedliwić swój grzech. Muszę jednak wyznać ten grzech przed Panem, a także przed moimi dziećmi. I to też jest dla nich dobry przykład. Kiedy więc się złoszczę i muszę prosić syna o przebaczenie, mówię do niego: przepraszam, że się rozgniewałam, zgrzeszyłam przeciwko Tobie i przeciwko Bogu. Proszę, czy możesz mi przebaczyć? Czasami kusi mnie, by powiedzieć: tak, ale powodem mojej złości jest to, co robiłeś i tak dalej. Nie muszę jednak usprawiedliwiać mojego grzechu przed moimi dziećmi. Dzięki łasce Bożej mogę nauczyć się panować nad swoimi emocjami. Księga Przysłów 16:32 mówi: lepszy jest nieskory do gniewu niż mocarz, a kto panuje nad swym duchem, jest lepszy niż ten, kto zdobywa miasto. Pamiętamy, że posiadanie łagodnego i spokojnego ducha nie jest możliwe bez pomocy Ducha Świętego. Dlatego musimy zawsze patrzeć na naszego Pana i chodzić z Nim w Jego słowie i modlitwie. Nie zaniedbujmy naszej więzi z Panem mimo zmęczenia i wielu obowiązków. Pan da nam łaskę.
Często podczas dni spędzanych z dziećmi myślę o Ewangelii Mateusza 7:12, która mówi: Wszystko więc, co chcecie, aby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. A mój mąż przypominał mi ostatnio werset z księgi Jonasza 4:4, w którym Pan powiedział do Jonasza: czy to słuszne tak się gniewać? Odpowiedź była oczywista: nie. Każdy dzień jest dla mnie wielkim sprawdzianem i chociaż często upadam w tej dziedzinie, dziękuję Bogu za wszystkie sposoby, w jakie mnie zmienił i działa we mnie każdego dnia. Niech Pan pomoże nam strzec naszych serc każdego dnia, abyśmy mogli być błogosławieństwem dla naszych rodzin i swoim dzieciom oddawać chwałę Bogu.